Nadzieja Drucka O'Brien de Lacy, z urodzenia Rosjanka, z wyboru Polka, ożeniona z Maurycym O'Brien de Lacy, mieszkała w Augustówku w okresie międzywojennym, tuż koło Grodna. Tam odbywały się spotkania literackie. Przyjeżdżały tam różne znamienite osoby, między innymi Zofia Nałkowska. Zofia Nałkowska, która była związana z Grodnem w okresie międzywojennym, wyszła za mąż za oficera, który stacjonował właśnie w Grodnie. Obie panie, Nadzieja i Zofia, zaprzyjaźniły się, ale była to taka trudna przyjaźń, nie od razu padły sobie w ramiona. Ten proces trwał czas jakiś, ale rzeczywiście zaczęły się docierać, zaczęły się bardziej rozumieć, poznawać swoje, swoje mentalności. Potem Nałkowska opuściła Grodno, ale przyjeżdżała tutaj z wizytami, między innymi właśnie z wykładami literackimi spotykała się z Nadzieją Drucką O'Brien de Lacy. Takim szczególnym gościem, goszczącym właśnie przez ponad dwa tygodnie w Augustówku u O'Brienów był Stanisław Ignacy Witkiewicz. Była to połowa czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Jego wizyta potrwała do pierwszego lipca, więc no możemy powiedzieć, że Witkacy, wybitny pisarz, dramaturg, rysownik, malarz, odwiedził tą miejscowość no, w przededniu burzy, w przededniu wielkiej zawieruchy, jaką, jaką się okaże druga wojna światowa. No i można powiedzieć, były to ostatnie miesiące życia słynnego Witkacego. Dlaczego trafił do Augustówka? W Augustówku bywali różni ludzie, którzy przyjeżdżali tutaj na letnisko, przyjeżdżali na wakacje. Między innymi w takim celu trochę wypoczynkowym przyjechał tutaj Stanisław Ignacy Witkiewicz, a tak naprawdę miał swoje jednoosobowe przedsiębiorstwo, czyli on sam malował portrety różnych osób. I dokładnie taką misję miał w Augustówku i w Grodnie. Między innymi dzięki temu, dzięki temu pobytowi mamy portrety Nadziei Druckiej oraz jej męża Maurycego O'Brien de Lacy, ładne szkice, które przetrwały do dzisiaj, ale Witkacy w tym czasie, w tych dwóch i pół tygodniach namalował wiele, wiele innych portretów. W swoich pamiętnikach, w swoich wspomnieniach Nadzieja Drucka opisała ten pobyt Witkacego z dużymi szczegółami. No, była to postać bardzo kolorowa, w związku z tym były tam różne ciekawe przeżycia. W każdym razie na koniec już tego pobytu Drucka napisała w swoich wspomnieniach, no, było to dla mnie bardzo trudne przeżycie i bardzo trudne te dwa i pół tygodnia. Natomiast bardzo charakterystyczna rozmowa odbyła się na koniec pobytu Witkacego, pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy już odjeżdżał, znamy ten zapis z pamiętnika Nadziei Druckiej, padł taki dialog. Jestem tu ostatni raz w życiu, nigdy już nie przyjadę. Dlaczego źle panu było? Było mi wyjątkowo dobrze, powiedział Witkacy, ale wiem to i czuję, że czekają nas złe czasy. No więc to przeczucie tego, co się wydarzy za chwilę, z jednej strony brunatna przemoc Hitlera, z drugiej strony czerwona przemoc Stalina i rzeczywiście tragiczny koniec samego Witkacego, upadek Polski.
Także dla rodziny O'Brienów no, był to koniec, wybuch drugiej wojny światowej był to koniec pewnego świata. Musieli uciekać ze swojego majątku, znaleźli się w Wilnie, stamtąd przez Suwałki Nadzieja Drucka przedostała się do Warszawy. Tutaj zajmowała się w czasie okupacji tłumaczeniami, wstąpiła do Armii Krajowej. No, wspomnijmy, można powiedzieć, rosyjska księżniczka ukształtowana w rodzinie carskiego oficera wstępuje do Armii Krajowej. Tam służyła również jej córka Irena. Uczestniczyły obie w powstaniu warszawskim. Nadzieja O'Brien de Lacy była sanitariuszką w zgrupowaniu Kryska na Czerniakowie. Kiedy skończyło się powstanie, trafiła do obozu przejściowego w Pruszkowie. Tam miało miejsce takie charakterystyczne wydarzenie. W czasie jakiegoś zatargu niemiecki oficer powiedział do Nadziei Druckiej: ty polska świnio. Jak to w swoich wspomnieniach skomentowała sama pisarka. Mimo przerażenia, że może strzelić do mnie, zrobiło mi się ciepło na duszy. To była nobilitacja z plugawych ust Niemca. Od tej chwili jestem naprawdę Polką. Druga wojna światowa, decyzje Jałty spowodowały, że O'Brienowie nie wrócili już do Augustówka, nie wrócili do Grodna. Nadzieja Drucka zamieszkała w Warszawie, pracowała w Biurze Odbudowy Stolicy, potem była lektorką na uczelniach wyższych, w Akademii Medycznej, w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Pisała kolejne powieści. Pisała dużo powieści dla dzieci, dla młodzieży, między innymi taki cykl poświęcony wybitnym postaciom, ale napisany właśnie dla tego młodego odbiorcy. Zmarła w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym w Warszawie, a zatem urodziła się w Warszawie i zmarła w Warszawie. Jest pochowana na cmentarzu prawosławnym na Woli w Warszawie i to też ciekawe. Wybrała polskość, a jednocześnie nie porzuciła swojej religii. Mimo tego, że była nakłaniana do przejścia na katolicyzm przez różne osoby w różnym, w różnym czasie, pozostała wierna religii prawosławnej. Warto o niej pamiętać, warto pamiętać o, o tej postaci pod kątem literackim, a także przede wszystkim tego, co zrobiła dla Grodna, co zrobiła dla Augustówka, dla tamtych ziem w okresie międzywojennym.